Konwersacja wewnętrzna. Znam sekret wewnętrznej rozmowy proponowanej jako waluta nieba przez Neville'a Goddarda. Naucz się budować zdania, które implikują spełnienie Twojego celu. Zaprzestań starego, negatywnego i mechanicznego wewnętrznego dialogu i rozpocznij nowy, pozytywny i konstruktywny wewnętrzny dialog oparty na założeniach spełnienia życzenia. Konwersacja wewnętrzna, którą znam, to zasiew nasion przyszłej akcji. Aby określić działanie, musisz świadomie rozpocząć i kontrolować swój wewnętrzny dialog. Wewnętrzny dialog dojrzewa w ciemności, wyłania się na światło dzienne. Prawidłowy wewnętrzny dialog to to, co powiedziałbyś głośno, gdybyś osiągnął swój cel. Obserwuj swoją wewnętrzną rozmowę i pamiętaj o swoim celu, pokrywają się one. Twoja wewnętrzna rozmowa odzwierciedla to, co powiedziałbyś głośno, gdybyś osiągnął swój cel. Zrozummy i nauczmy się więcej w tym filmie. Dlatego też jest kluczowe zobaczenie go do końca. Przed kontynuowaniem, proszę, polub ten film, aby dotrzeć do jak największej liczby osób. Subskrybuj kanał i, jeśli ten film okaże się dla Ciebie użyteczny, udostępnij go przynajmniej jednej osobie, którą znasz, pomagając wprowadzić światło do ich życia również. Dziękuję wszystkim. Twarda wiara i przekonywanie, że coś jest prawdziwe, czynią je rzeczywistością. Prorok odpowiedział, wszyscy poeci wierzą, że tak jest, a w czasach wyobraźni ta pewność i przekonywanie ruszały góry. Ale wielu nie jest w stanie mieć twardo przeświadczenia o niczym. Blake powiedział, niech każdy jest pełni przekonania w swojej własnej umyśle. Przekonanie jest wewnętrznym wysiłkiem intensywnej uwagi. Uważne słuchanie jakby aby wezwać i aktywować. Słuchając możesz usłyszeć to, czego chcesz usłyszeć i przekonać tych, którzy są poza zasięgiem zewnętrznego słuchu. Mów wewnętrznie tylko w swojej wyobraźni. Doprowadź swoją wewnętrzną rozmowę do zbieżności z twoim spełnionym życzeniem. To, czego chcesz słyszeć zewnętrznie, powinieneś słuchać wewnętrznie. Objęć dzieje się na zewnątrz i stań się kimś, kto słyszy tylko to, co implikuje spełnienie twojego życzenia. Wszystkie zewnętrzne wydarzenia w świecie staną się mostem w kierunku osiągnięcia swojego życzenia. Twoja wewnętrzna rozmowa jest wiecznie zapisana wokół ciebie w wydarzeniach. Naucz się łączyć te wydarzenia z twoim wewnętrznym dialogiem, a staniesz się samoukiem. Przez gwałtowne wewnętrzne rozważania, te wewnętrzne rozmowy, które prowadzisz sam ze sobą, mogą być niedostrzegalne, gdy jesteś w czujnym stanie, z powodu hałasu zewnętrznych pobudzeń.
Obróć się ku wewnętrznemu Bogu, ponieważ niebo tkwi w tobie, odsłaniając sekrety i pokazując królowi Nabuchodonozorowi, co wydarzy się w ostatnich dniach. Twoje sny i wizje, kiedy spoczywasz w łóżku, są tego wynikiem. Wewnętrzne spieranie się, oparte na założeniach spełnionych pragnień, jest sposobem na stworzenie dla siebie zrozumiałego świata. Obserwuj swoje wewnętrzne rozmowy, gdyż są one przyczyną przyszłych działań. Wewnętrzne spieranie się ujawnia stan świadomości, z którego spoglądasz na świat. Sprowadź swoje wewnętrzne spieranie się do stanu spełnionego pragnienia, ponieważ twoje wewnętrzne spieranie się manifestuje się wokół ciebie w wydarzeniach. Jeżeli ktoś nie potyka się słowem, jest człowiekiem doskonałym i zdolnym do opanowania całego ciała. Podziwiaj, bowiem wprowadzamy pasy do pasz do ust koni, aby poddawały się naszemu dowodowi i kierują całymi ich ciałami. Podobnie patrz na statki. Choć są tak olbrzymie i wprawiane w ruch przez silne wiatry, kierowane są małym sterem w miejsce, dokąd chce sternik. Tak samo język jest małym członkiem i chwali się wielkimi rzeczami. Otoczymy spojrzenie na to, jak wielkie kłopoty może spowodować bodaj nieczujny płomyczek. Wszystko, co jawnie objawi się, pokaże nam, jak używało się wewnętrznego dialogu, zauważmy. Krytyka naszego wewnętrznego monologu odsłania idee, z których pokazujemy sobie świat. Wewnętrzny dialog odbijamy naszą wyobraźnią, a nasza wyobraźnia odzwierciedla stan, z którym jest połączona. Jeśli stan, z którym jesteśmy zjednoczeni, jest przyczyną zjawiska naszego życia, to jesteśmy wolni od ciężaru zadawania sobie pytania, co robić, ponieważ nie mamy innego wyboru niż identyfikowanie się z naszym celem. W miarę jak stan, z którym się identyfikujemy, odzwierciedla się w naszym wewnętrznym dialogu, aby zmienić stan, z którym jesteśmy zjednoczeni, najpierw musimy zmienić nasz wewnętrzny dialog. To nasze wewnętrzne rozmowy budują fakty jutra. Zapomnijcie o wcześniejszej rozmowie o starym, zepsutym człowieku i odnajdziecie się odnowieni w duchu waszej myśli, ubiorcy nowego człowieka stworzonego w sprawiedliwości. Nasze umysły, tak samo jak nasze żołądki, pobudzane są przez zmianę pokarmu. Zaprzestanie wszelkiego starego, negatywnego i mechanicznego wewnętrznego dialogu i rozpoczęcie nowego, pozytywnego i konstruktywnego dialogu wewnętrznego, opierając się na założeniach spełnionego pragnienia.
Wewnętrzny dialog jest początkiem, zasiewem nasion dla przyszłej akcji. Aby określić działanie, musisz świadomie rozpocząć i kontrolować swój wewnętrzny dialog. Zbuduj zdanie, które implikuje spełnienie Twojego celu, takiego jak posiadanie dużego, stabilnego i niezawodnego dochodu w zgodzie z integralnością i wzajemną korzyścią, lub być żonatym i szczęśliwym, pożądanym i wnoszącym w dobro świata. Powtarzaj tę frazę za każdym razem, dopóki nie zostaniesz wewnętrznie poruszony przez nią. Nasz wewnętrzny dialog w różny sposób przedstawia świat, w którym żyjemy. Początkowo było słowo, to co siejesz, żnesiesz. Zobaczcie inne pola, sezam był sezamem, kukurydza była kukurydzą. Cisza i ciemność tak poznały przeznaczenie człowieka. Światło Azji, cele, jest wierne swoim początkom. Ci, którzy szukają miłości, tylko ujawniają swoją brak miłości, a ci, którzy jej nie posiadają, nigdy jej nie znajdą. Tylko ci, którzy kochają, znajdują miłość i nigdy nie muszą jej szukać. B H Lawrence, człowiek przyciąga to, co jest. Sztuką życia jest utrzymywanie uczucia spełnionego pragnienia i pozwolenie, aby rzeczy przychodziły do ciebie, nie gonić ich ani nie myśleć, że uciekają. Obserwuj swój wewnętrzny dialog i pamiętaj o swoim celu, pokrywają się. Twoja wewnętrzna mowa pokrywa się z tym, co powiedziałbyś głośno, gdybyś osiągnął swój cel. Wewnętrzne rozmowy i czyny człowieka przyciągają warunki jego życia poprzez autoobserwację. Krytykując swoją wewnętrzną mowę, odkrywasz, gdzie jesteś w wewnętrznym świecie, a to, gdzie jesteś w świecie wewnętrznym, jest tym, kim jesteś w świecie zewnętrznym. Ubierasz się w nowego człowieka tylko wtedy, gdy ideały i wewnętrzna mowa pokrywają się. Dopiero wtedy może narodzić się nowy człowiek. Wewnętrzna mowa dojrzewa w ciemności, wyłania się na światło dzienne. Prawidłowa wewnętrzna mowa jest mową spełnionego pragnienia. Jestem tym. Bóg obdarzył tylko człowieka, a nie żadną inną śmiertelną istotę, dwoma darami, umysł i mowę, a dar umysłu i mowy jest równoważny z darem nieśmiertelności. Jeżeli człowiek właściwie używa tych dwóch darów, nie będzie różnił się niczym od nieśmiertelnych. Osiągnęli oni hermetyczne błogosławieństwo. Określone okoliczności i warunki życia odzwierciedlają się w wewnętrznych myślach, utwierdzone. Wewnętrzna mowa przywołuje wydarzenia do istnienia, a w każdym wydarzeniu jest dźwięk twórczy, który jest Twoim życiem i Twoim istnieniem. Wszystko, w co człowiek wierzy i co uznaje za prawdziwe, ujawnia się w swojej wewnętrznej mowie.
Twoja wypowiedź jest Twoim życiem. Staraj się dostrzec, co w tej chwili mówisz sobie w środku. Jakich myśli i uczuć udzielasz sobie zgody? Zostaną one idealnie splecione w tkactwie Twojego życia. Aby zmienić swoje życie, musisz zmienić wewnętrzny dialog, ponieważ, jak powiedział Hermes, życie jest połączeniem słowa i myśli. Kiedy wyobraźnia odpowiada Twojemu wewnętrznemu dialogowi pragnieniem spełnionym, powstanie bezpośredni most od wewnątrz na zewnątrz, a zewnętrzny świat natychmiastowo odbije Twoje wnętrze. Zrozumiesz, że rzeczywistość jest po prostu aktualizowaną wewnętrzną rozmową. Przyjmij z wyrozumiałością głos, który może ocalić wasze dusze. Każdy etap postępu człowieka realizowany jest poprzez świadome działanie wyobraźni, łącząc wewnętrzny dialog z spełnionym pragnieniem. Jeśli człowiek nie łączy ich idealnie, rezultaty są niepewne, choć mogą być doskonale pewne. Nieustanne przyjmowanie spełnionego pragnienia jako rzeczywistości jest sposobem na realizację intencji. Kontrolując nasz wewnętrzny dialog, łącząc go ze spełnionymi pragnieniami, możemy odrzucić wszystkie pozostałe procesy. Po prostu działamy wyobraźnią i jasną intencją. Wyobrażamy sobie spełnione pragnienie i uczestniczymy w psychicznych rozmowach od tej podstawy. Dzięki kontrolowanemu wewnętrznemu dialogowi opartemu na założeniach spełnionych pragnień, dokonują się pozornie cudowne rzeczy. Przyszłość staje się teraźniejszością i ujawnia się w naszym wewnętrznym dialogu. Bycie wspierane przez wewnętrzny dialog spełnionego pragnienia to być solidnie zakorzenione w życiu. Nasze życie może wydawać się zniszczone przez zdarzenia, ale nigdy nie zostanie zniszczone, dopóki będziemy utrzymywać wewnętrzny dialog spełnionego pragnienia. Wszelkie szczęście zależy od aktywnego i świadomego użycia wyobraźni, aby budować i wewnętrznie afirmować, że jesteśmy tym, kim chcemy być. Wyniszczając się z ideałami, stale przypominając sobie o naszym celu, identyfikując się z nim, zlewamy się z naszymi celami. Częste odczuwanie spełnienia naszego pragnienia to częstotliwość, stała zajętość, która jest kluczem do sukcesu. Im częściej to robimy, tym bardziej naturalne staje się to uczucie. Fantazja rozwija się, wyobraźnia wciąż się łączy, a możliwe jest rozwiązanie wszystkich sytuacji poprzez odpowiednie wykorzystanie wyobraźni. Naszym zadaniem jest wywołanie słusznej frazy, takiej, która implikuje spełnienie naszych pragnień. Zapłonienie wyobraźni tą frazą jest ściśle powiązane z